Witam wszystkich bardzo serdecznie, Wróżka Astylla się kłania. A przede wszystkim witam wszystkie bliźnięta, bo to jest dla Was horoskop, wróżba oczywiście, bo kartami tarota na lipiec dwa tysiące dwudziestego roku. Zobaczymy, co tam się u Was wydarzy. Do tego karta wizji i do tego karty ze znakami zodiaku. Zobaczymy, z którym znakiem najlepiej będzie Wam się współpracować, żyć, a z którym nie. Także zobaczymy to na końcu. Przypominam, że możecie zadać jedno darmowe pytanie, ale tylko raz. Piszcie je na mojego maila, którego znajdziecie pod filmikiem. Piszcie imię, datę urodzenia oraz pytanie. Dostaniecie link, w którym będzie filmik z Waszą odpowiedzią. Poza tym możecie korzystać z pytań po dziesięć złotych również w filmiku publicznym. Wróżę oczywiście też prywatnie, przez telefon czy przez Skype'a, mailowo, jak tam sobie życzycie. Oprócz tego nagrywam filmy z oczyszczeniem aury, z oczyszczeniem energetyki. Sprawdzam tam klątwy, uroki, złorzeczenia, powiązania z rodziną, powiązania karmiczne, ostatnie jakieś wcielenia. Co tam jest ważne dla Was. Także dużo rzeczy o sobie ciekawych się dowiecie, czyli piszecie, że chcecie oczyszczanie, a ja Wam tam wszystko piszę, co i jak. Piszecie oczywiście na maila, nie dzwońcie, a szczególnie, szczególnie nie dzwońcie z pytaniem darmowym, bo tu jest wyraźnie napisane, też pod filmikiem każdym jest napisane, że darmowe pytanie jest tylko i wyłącznie w filmiku publicznym na YouTubie, tak? Ale niektórzy tego nie rozumieją i wydzwaniają i się pytają, czy mogą zadać mi pytanie. No to nie, tak nie, no zajmujecie mi czas i telefon. <laughs> Także jest, są zasady, także trzymam się zasad i tak nie robię, żeby Wam na przykład odpowiedzieć przez telefon darmowo, to nie. Pytanie po dziesięć złotych również, bez tutaj ograniczeń, już dziesięć złotych za pytanie, również w filmiku publicznym. Poza tym też robię rytuały, teraz jak się właśnie jeszcze wyrobicie, no to dwudziestego pierwszego, to będzie niedziela, dwudziestego pierwszego czerwca robię wnów księżyca właśnie rytuały, a potem dopiero już w pełni księżyca w lipcu i też będzie jeden nów w lipcu przy końcu, także możecie sobie zamawiać rytuał na przyciągnięcie miłości albo finansów, albo klientów, zdrowia, odcięcia się od złych ludzi, sytuacji, miejsc, od, y, albo ochrony. Także takie tutaj możecie rytuały sobie pozamawiać.
Co jeszcze? No nagrywam wróżby prywatne na rok, dwa, trzy, cztery, na ile tam sobie chcecie. Też z kart Lenormand wielką tablicę Wam na, mogę nagrać, co tam w najbliższym czasie Was spotka. No jak sobie zażyczycie, tak Wam zrobię. No cóż, zaczynamy. Aha, jeszcze Wam przypomnę, że jak coś nie wiecie, wchódźcie na stronę w w w kropka astylla kropka p l. Główne przesłanie dla bliźniąt na lipiec. No i sprawdzamy. Bardzo dobrze, tutaj widać podróże, widać tutaj dynamikę. No cóż, bliźnięta, szczególnie w lipcu, będą dobrze stać finansowo, tak to się pokazuje. Będą bardziej otwarte do świata, do ludzi, także może Was czekać podróż też zagraniczna, przeprowadzki różnego rodzaju, no i dynamika emocjonalna, uczuciowa, także dobre przesłanie, tutaj myślę dobra energia. A co się uda, a co nie uda? Co się uda, a co nie uda? No może nie wyjść Wam tu jakiś romans, tak? Tu pewnie samotnych bliźniąt się dotyczy. Może będziecie liczyć na coś więcej, a jednak e, krótkotrwałe szczęście, krótkotrwała miłość, e, coś co przychodzi szybko i szybko odchodzi. E, no cóż, e, może też będziecie czekać na kogoś powrót. No nie, jeszcze ten lipiec się taki nie szykuje, ale później zobaczymy w miłości, w emocjach, co tam jest. W każdym bądź razie może tu chodzić też o coś innego. No cóż, może będziecie bać się ryzyka właśnie i dlatego się nie uda. Będziecie bać się wejść w jakąś relację z mężczyzną albo z kobietą. Tak to nieraz jest, że nieraz się boimy i tracimy. Tutaj co się uda? Wyjście z jakiegoś dużego problemu. Tu bliźnięta może jakiś problem z przeszłości, który się za wami tam ciągnął, bo jest dziesiątka mieczy. Możliwe, że postaracie się i zakończycie, czy wyjdziecie z tego, podejmiecie jakąś decyzję w tej sprawie i będzie to dla Was dobra decyzja. Praca i finanse. Praca i finanse. Bliźnięta.
Bardzo dobrze tutaj wszystko wychodzi, stabilizacja finansowa, myślę, że bliźnięta w karcie mocy też, jak będziecie chcieli zmienić pracę lub rzucić pracę, to jest dobry miesiąc lipiec na, na to, żeby zmienić coś. E, inne tutaj bliźnięta myślę, że będą naprawdę dobrze tutaj wychodzi praca, kontakty z ludźmi, bo będziecie właśnie otwarte bardziej na świat, bardziej się po prostu otworzycie, co sprawi, że no będziecie przyciągać do siebie i klientów, i, i, i ogólnie mm, mm, pieniądz. Pieniądz możecie inwestować też mm, gdzieś za granicę właśnie, <laughs> może jakieś interesy robicie, będzie dobrze. Wszystko tutaj się poukłada, naprawdę pozytywne karty. Wychodzenie też ze spraw finansowych, jakiś, jak mieliśmy, mieliście jakiś dług, to może zakończycie, może spłacicie coś, no jest bardzo dobrze to pokazane. Urzędy, sprawy urzędowe, sądy, sprawdźmy to. Trochę nerwowości w tym wszystkim jest. No, tutaj ci, co się starają o kredyt, no może będą się denerwować, ale tak jak mówię, jak sprawy finansowe tam dobrze wyglądały, także to powinno się dobrze potoczyć, niepotrzebnie się denerwujecie, mogą być posunięcia, obsunięcia takie w tym wszystkim, ale będzie dobrze. No mówię, jakąś sprawę też możecie trudną rozwiązać, zakończyć, może sprawa sądowa, która się tam e, toczyła, e, też w miarę pozytywnie dla Was tutaj wychodzi. E, tak, tylko nie denerwujcie się, bo jakiegoś nerwa będziecie mieli na te sprawy urzędowe, bo widać, ale summa summarum dla Was dobrze to się też zakończy. E, emocje i miłość, zobaczmy właśnie. Ja będę robić horoskop miłości może jutro, czyli będzie dosyć szybko powinien być wstawiony, ale zobaczymy. Na, na razie robię horoskopy na lipiec i mam dwanaście znaków do nagrania. <laughs> A jutro zobaczymy, jak to będzie. Emocje. Powiem tak, po jakimś, jak ktoś był samotny, po jakimś długim okresie posłuchy, widać tutaj, że możecie wejść w jakąś relację, ale tak jak mówię, będziecie, wy jesteście, no, single przede wszystkim, przyzwyczajone do tego, że jesteście singlami. To jest też niedobrze.
Bo, bo nie poznacie nikogo, jeśli się, jeśli po prostu nie zaryzykujecie. Tak jak mówię, tam też tak wyszło. No niektóre tutaj czekają bliźnięta, że ktoś do nich wraca, że ktoś do nich wróci, że będzie jeszcze, będziecie jeszcze szczęśliwi z tą osobą. E, powiem tak, emocjonalnie będzie bardzo dobrze, bo jest dziewiątka kielichów, tak? Czyli rzeczywiście e, dobrze będziecie się czuć e, ze sobą i z, z ludźmi też, którzy koło Was są. E, ale z tą miłością jest problematycznie. Problematycznie, dlatego że Wy sami może będziecie to odpychać. Co do związków zobaczymy, bo jak wiadomo, horoskop miłości robię, to robię dla singli, par, par długoletnich. Ale myślę, że w związkach spokój, tak, jakiś taki spokój, no i nuda. Spokój i nuda, no właśnie. Ale to wszystko się okaże jeszcze, bo to jest ogólnie. A zobaczymy podróże i wakacje w lipcu, jak będą wyglądały. Podróże i wakacje w lipcu dla bliźniąt. Podróże i wakacje. Możecie stracić trochę pieniędzy, oczywiście. Niektóre w ogóle nie pojadą bliźnięta na wakacje, będą wolały w domu spędzić, bo jest tu takie zastanawianie się, odsuwanie, a może pojedziemy, może nie pojedziemy, zobaczymy. Ale jak pojedziecie, to będzie bardzo fajnie, tylko za dużo pieniędzy Wam pójdzie. Ale naprawdę jest tu ładne miejsce, jest tu też właśnie możliwy wakacyjny romans. A że będą straty finansowe, to trudno, trudno. Albo wakacje, albo kasa w skarbonce, jak chcecie. <laughs> Zdrowie i energetyka. Sprawdźmy. Zdrowie i energetyka dla bliźniąt. Przede wszystkim tak, kości, stawy, mięśnie, uważajcie, pierwszy czakram zaburzony, wampirki energetyczne koło Was, czyli no, no bo jak Wy się otworzycie, rzeczywiście towarzysko może i tak dalej, no to wiadomo, że ktoś zawsze się przypląta, kto chce trochę Waszej dobrej energii. Także tutaj, co jeszcze? Wirusy, bakterie, wszystko tu się kumuluje u Was na trzecim oku, czyli możecie się niestety przeziębić albo zarazić czymś. Szczególnie też uważajcie na kleszcze i te robale różne, bo też jesteście na to narażone.
Szczególnie jak będziecie chodzić po jakiejś trawie, tak? Bo tutaj się pokazuje jakaś trawa, jakieś takie rzeczy. I jest tak, oczy, uszy, zatoki, na to uważać, no i gardło, zapalenia gardła, ale to wszystko. Także energetycznie nie jest tak źle, może być. No i tu bóle głowy jeszcze troszkę przy tym księżycu. Okej, ostrzeżenia dodatkowe. Ostrzeżenia dodatkowe. Fałszywy, fałszywy ktoś z daleka, przybywa ktoś fałszywy z daleka. Uważajcie na kogoś, kto do Was może przyjechać, okaże się fałszywym, zakłamanym człowiekiem. Szczególnie nie podoba mi się też tu przy cesarzu trójka mieczy, czy to jest jakaś zdrada przy Was, czy to jest jakieś... No to nie chodzi o zdradę fizyczną, tak? To może zdrada być emocjonalna, nie? Bo tutaj i właśnie też możliwe, że czekanie na kogoś, kto kiedyś was skrzywdził. No nie czekajcie na kogoś, kto kiedyś was skrzywdził, bo znowu was może skrzywdzić. Także tutaj na pewno na takie sprawy uważać. No i to wszystko, i to wszystko. A teraz zobaczymy kartę wizji. Jaka wizja dla bliźniąt? Jaka wizja dla bliźniąt? No, widzimy tutaj, pokażę Wam bliżej, iluzjonistę, tak? Czaruś czaruje, tak? Mam nadzieję, że Wasz czaruś jakiś nie zaczaruje i nie wpędzi Was w jakieś problemy. Co ta karta może oznaczać jako wizja dla Was? Uważaj na wirtualną alternatywę. Ludzie tworzą tam wielokrotne nowe swoje tożsamości, wprowadzając nas w błąd. Nie żyj w iluzji, bo to fałszywa ścieżka. Jest to też karta zamieszania i wprowadzenia w błąd, także na to musicie zwrócić uwagę, żeby nie dać się komuś wprowadzić w błąd, oszukać w jakiś sposób. No a zobaczymy właśnie, który znak tutaj zodiaku będzie bardziej przyjacielem, a który wrogiem. Przyjaciel to będzie Proszę, rybka, wróg lew. Także tak to wyszło. No wiadomo, że to nie musi być do końca ten lew wrogiem, ale może będzie Wam się z nim źle współpracować, bo nie będziecie rezonować ze sobą i ogólnie będziecie na siebie działać jak czerwona płachta na byka, a tutaj rybki będą tutaj z Wami rezonować i, i w ogóle będzie super. No. Okej, no i to wszystko. Słuchajcie, subskrybujcie mnie, lajkujcie, mm, oglądajcie. Jak mnie subskrybujecie, to oczywiście subskryb-, no, zawsze mój filmik, tak, będzie wchodził, będzie wchodził tutaj na waszą YouTube, nie będziecie mnie szukać. Mam dużo tych filmów, no, na razie mam jedną playlistę z takimi wizjami, z przepowiedniami, sprawy polityczne, sprawy tajemnicze, ale będę tworzyć jeszcze playlisty, bo robię też takie wybierz sam swój los, takie karty, muszę to wszystko jakoś opanować i jeszcze właśnie playlistę z horoskopami, bo nagrywam roczne oczywiście, miesięczne i tygodniowe, te najważniejsze tygodniowe, bo tam każdy dzień jakby jest ta energia każdego dnia, co się może wydarzyć i to też jest ważne, chociaż ten miesięczny jest też bardzo przydatny nieraz. Także kochane bliźniaki, niech magia będzie z Wami, trzymajcie się, słodkie bliźniaki, <laughs> jedźcie lody, odpoczywajcie, opalajcie się, niech ten lipiec dla Was będzie wspaniały. No i cóż, i do usłyszenia. Pa, pa!